dwudziestego pierwszego lutego o godzinie szesnastej.
Odbyło się czytanie performatywne z udziałem też naszego zespołu.
Przyszedł czas na zrobienie ulicy Dworcowej.
W Miejskim Ośrodku Kultury odbyły się Ferie z Kulturą.
Serdecznie zapraszamy
na koncert walentynkowy
dwudziestego pierwszego lutego o godzinie szesnastej
w Miejskim Ośrodku Kultury w Kowarach.
Dla Was wszystkich gorące piosenki o miłości zaśpiewam. Również zapraszam Was na występ naszego teatru. Teatr nazywa się Ośmiornica i będą w nim uczestniczyć wszyscy pracownicy naszego przedszkola.
Podczas koncertu wystąpi Bandi, zaśpiewa i zagra dla naszej publiczności. Wielką atrakcją będzie również licytacja fantów oraz kiermasz ciast.
Zapraszamy!
Za dwadzieścia lat ziemia łąki zacznie przyjmować w swoją ciemność setki mieszkańców miasteczka. Przy stoliku obok dwóch gości rozmawia szeptem o jakimś ukrytym skarbie.
W ostatnią niedzielę o godzinie osiemnastej odbyło się czytanie performatywne z udziałem też naszego zespołu Rhipaei. Czytał teksty Staszek Wesołowski. Autorem tekstów był Ziomek, który nie zgodził się na podanie swojego imienia i nazwiska. Myślę, że to też ma taki dosyć ciekawy wymiar artystyczny. No i nasza muzyka w gatunku ambient, dark ambient, new wave, new age posłużyła jako podkład do czytania tych tekstów. Był to eksperyment, myślę, że wyszło to bardzo dobrze, mieliśmy pełną salę.
Na ścianie hali wisiał wielki biało-czerwony napis: Partia z narodem!
Prawdopodobnie na tym jednym eksperymencie się nie skończy, będziemy planowali w najbliższej przyszłości kolejne.
Po zrobieniu ulicy Bielarskiej i zrobieniu ulicy Grabskiego przyszedł czas na zrobienie ulicy Dworcowej. Ulicy Dworcowej, a przede wszystkim chodników i zagospodarowanie tej przestrzeni wokół wbudowanego, wyremontowanego dworca i budowanej e, biblioteki. Właśnie dostaliśmy pieniądze. Dzięki tym pieniądzom rządowym będziemy mogli przebudować ulicę Dworcową i zrealizować część projektu związanego z szerszym zagospodarowaniem okolic naszego dworca kolejowego. W ramach realizowanego projektu i zadania, na które otrzymaliśmy dofinansowanie w wysokości pięć i pół miliona złotych, zostanie przebudowana ulica Dworcowa, to, to jest ta Elka.
Ulica Dworcowa od wjazdu od ulicy Karkonoskiej do wjazdu na ulicę pierwszego Maja. Ulica zyska nowe chodniki, miejsca parkingowe, nowe skwery, ale również zostanie przeniesiony i przebudowany przystanek autobusowy. Teraz, jak Państwo wiecie, przystanki autobusowe znajdują się od strony Zesku i od strony budynku dworca. I mieszkańcy, turyści, pasażerowie muszą po prostu biegać z jednej strony ulicy na drugą. Natomiast ten przystanek zostanie przeniesiony na wysokości, znajdzie, znajduje się na wysokości kina i tutaj będą zatrzymywały się wszystkie autobusy, te, które jadą w kierunku Jeleniej Góry i te, które jadą w kierunku Karpacza, czyli z jednego, czy Kowar Górnych, czy też Wojkowa, będzie można wsiąść na jednym miejscu. Zostanie również zmieniona organizacja ruchu. Ulica Dworcowa będzie dwukierunkowa tylko do Netto. Od Netto będzie jeden kierunek, mianowicie od ulicy pierwszego Maja będzie można wjechać i wyjechać tu przy ulicy Karkonoskiej. Między innymi chodziło nam o to, żeby odciążyć skrzyżowanie ulicy pierwszego Maja z ulicą Jeleniogórską, Zamkową i Karkonoską i tym samym upłynnić ten ruch tutaj przy wyjeździe przy ulicy Karkonoskiej. I ten cały projekt zaczniemy realizować pod koniec bieżącego roku. Będzie realizowany w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym i dwudziestym siódmym. Równocześnie zostanie wymieniona tutaj infrastruktura wodociągowa. Jesteśmy po rozmowach z spółką K S W I K, która do, w trzecim kwart-, w trzecim kwartale będzie realizowała wymianę przyłączy i sieci wodociągowej. Tym samym cała ta infrastruktura zostanie podziemna wymieniona. Równocześnie złożyliśmy projekt do Feniksa na przebudowę łącznika pomiędzy ulicą Dworcową a ulicą Karkonoską, tutaj w kierunku gazowni, jak również łącznika, jak również ulicy Borusiaka z łącznikiem pomiędzy ulicą Borusiaka a ulicą pierwszego Maja przy szkole podstawowej numer trzy oraz przebudowę tych, tej fragmentów ulicy Borusiaka dochodzącej tutaj do ulicy Słonecznej. Jak Państwo wiecie, wcześniej zostały wyremontowane drogi i chodniki na osiedlu przy, zlokalizowane pomiędzy ulicą Słoneczną a ulicą Matejki. Również tutaj poniżej linii kolejowej, obok linii kolejowej poniżej ulicy Karkonoskiej, pomiędzy stawem a linią kolejową zostanie wbudowany parking na ponad sto samochodów. I to jest jakby komplet działań związanych z ulicą, ulicą Dworcową i zagospodarowaniem tego terenu. Natomiast w pierwszym etapie będziemy realizowali tą przebudowę tej ulicy Dworcowej od, od ciągu ulicy Karkonoskiej do ulicy pierwszego Maja. Po rozstrzygnięciu przetargu, wyłonieniu wykonawcy, okres realizacji około dwóch lat, również podniesie się poziom bezpieczeństwa, bo oprócz tych czterech przejść dla pieszych, które się znajdują, dwa przejścia tutaj w, na ulicy Dworcowej będą wyniesionymi przejściami, tak żeby wyhamować ruch. To jest ważne, że po oddaniu biblioteki i linii kolejowej, która będzie biegła w kierunku Kamiennej Góry, ta funkcjonalność tej części miasta znacznie wzrośnie i dużo, e, duża liczba mieszkańców, jak i turystów będzie korzystała z tych nowych rozwiązań, które zostaną w ramach tego projektu zaproponowane.
Co się dzieje z moim sercem?
Jak co roku w Miejskim Ośrodku Kultury odbyły się ferie z kulturą. Wzięło w nich udział ponad trzydzieścioro dzieci. Były zabawy, były gry, były zajęcia plastyczne, rytmiczne. Odwiedził nas klaun, był teatr kukiełkowy.
A do czego te koraliki będą służyły?
E, można zrobić z nimi e, na przykład wisiorki albo różne rzeczy. Ja na przykład. Jak na przykład coś takiego.
To jest ozdoba, tak?
Tak. Ja na przykład robię serduszko.
I co zrobisz z tym serduszkiem?
Mm, nie wiem.
Były to turnusy tygodniowe, w których uczestniczyło ponad trzydzieści osób na każdym turnusie. Myślę, że uczestnikom się bardzo podobało. Zapraszamy już w wakacje.